Jest za sajtem od twojej strony, spokojnie. Chowaj. Jaki typ, no, musi.
<laughs> Schowałem, no przecież o co ci.
Ta, mhm.
Dobra. Paksik, musimy zrobić wróżbę i uwaga.
Ja nie widzę jeszcze. Inicjowanie świata.
Eee, czekaj, bo tutaj legendy to zostawiam. Mam dwie, dwóch pretendentów. Ehm, dobra, uwaga, otwieram pojemnik z naklejką pretendenta Blast T V Paryż dwa tysiące dwudziesty trzeci. Byłem w Paryżu. Yy, Coup de main, yy, Joli Popin, yy, bonjour. Yy, umiem, umiem. Bardzo dobrze umiem.
Dobrze, brawo.
Uwaga, otwórz pojemnik i będzie to... Ululululu. O, G dwa. A. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć, Pax.
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Wyłącz się.
Tak szybko, tak szybko zacząłeś, że się zestresowałem. Nie, nie gawarit.
Jak widzieliście, widzieliście, że ten, widzieliście, że no, nasza wróżba nie była najlepsza.
Jest na sajcie jeden.
Z twojej strony idą.
Dwóch. Dwóch, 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 dwóch. Masz pakę, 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 pakę.
A. Ja zapomniałem, że jesteśmy po tej stronie, sorry. Kryj, kryj, idzie!
Dwóch. Chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Jednego mam, jednego mam.
Paka jest na mnie, chowaj się. Chowaj.
Czekaj, bo ja się próbuję. Dobra.
Jest za sajtem od twojej strony, spokojnie. Chowaj. Jaki typ, no, musi.
<laughs> Schowałem, no przecież o co ci chodzi?
Ta, mhm.
No schowane było.
Typ.
Ej!
Dobrze, ważne, że obici. Ważne, że obici.
Ziomek! O co, o co ci chodzi?
Jak ja sam sobie jeden H P zadałem?
Nie wiem, rzuciłeś chyba tego. Eee, ta.
Nie wiem, nejda?
No na wejście. E, ruszaj dupę!
No myślę, czym zagrać.
Kurde, no jak ja myślę! Jednego mam.
Jest outside.
Outside mówisz?
A, może iść do ciebie. Ała, ała! Nie, jest tam po lewej. dwadzieścia dwa mniej.
Gdzie po lewej?
Tu do końca i w lewo. O, już na sajcie.
Wow! Ty to widziałeś?
No, słyszał cię.
What the fuck?
A, ja zrąbałem, my bad. Myślałem, że on poszedł w twoją stronę.
<sighs>
Ech.
Dobra. Forsu... Nie, nie, nie. Okej.
Nie, nie forsujemy?
A forsujemy? No to masz mało siana. Ja bym się zatrzymał.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ja to robię.
Dobra, z C Z-tą, paja, z C Z-tą robię.
Oho.
Pa, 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 co się tutaj dzieje, pa, co się dzieje.
Ktoś jeszcze gra C Z w ogóle?
Tak, ja.
Nie wiem, gdzie oni są.
Może outside'em poszli. Chyba tak.
Jeden dopiero z respa wyskakiwał. Jest outside ostatni. Plantuj. Plantuj. Nie tu, nie z tej strony, od mojej, od mojej strony.
Wiem, wiem, to czekaj. Mhm. No to ja.
Wejdzie, będzie szedł tamtędy, wiesz. Tam.
Środkiem?
No, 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 tam. A, jest tam nawet.
Tak.
Nie, idzie outside.
Mhm.
Chyba środkiem.
Jest obity. dziewiętnaście mniej.
Dobra.
No i tak nie zbroi. Więc jakby... Co on sejwuje?
No to dobry save. Ja też umarłem, kurde.
<laughs> Nie no, ktoś na skrzydłowym sejwuje? Tak? <laughs> Trochę, trochę kek, no.
No tak dziwnie trochę, no, no, no.
Eee, co tego kupię jednego.
No, smokuję do lewej i plantuję od razu, także coveruj mnie z prawej.
Dobra. Palak.
Jest na blisko. Nice.
Zasmokował sobie tutaj wejście? What the f... A, chyba z... <laughs> Mam.
Dobra, jak ty mnie kierujesz, co jest?
O.
Ja, nie, ja tylko obijam ludzi.
<laughs> To, to dobrze, no co się mam.
Samo?
Ta. Yy, teraz ja robię sobie tego dyma, a ty mi coveruj.
Dobra. Dobra.
Taką rurę robimy od razu.
Tak, tak, tak. Ja palę tam wyjście.
Dobra.
Za tym i od razu cię coveruję. O.
<laughs> Jezus Maria, jakie to są szybkie planty.
Oj, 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 oj. Nice.
Okej. Full auto śmierci.
<laughs> dwa H P mi zostawił.
<laughs> Ale prawie zabił.
Dobra, teraz outside'em sobie pójdę. Teraz na, na wolno.
Dobra. To ja pójdę...
Wiem, że dobra mapa.
To ja pójdę tutaj schodami. A nie, dobra, to ja pójdę dołem w takim razie. Palą. <laughs> Ej! To był mój! O, o, o. Gdzieś tu słyszę typa. Okej. Po lewej, po lewej, po lewej. Ale dostałem głowę.
Noż kurde gnoju ty jeden ty.
Łatwo.
Łatwo. No nie, no ta twoja muzyka, kurde. Dobra, ale wiesz, że teraz ty. Ja już miałem bombę poprzedniej. Teraz ty niesiesz. Jest. Coveruję, a ty... O kurw.
Po lewej masz.
O Boże. Ależ to full auto mi nie wyszło. No dobra. Siedem rund. <laughs> No to tak w takim razie.
Dobra, leci.
Cyk. Idę górą. <laughs> Nie bierzemy bomby, no okej. Never gonna give you up, never gonna hunt you down and search you. O stary.
Jeden sajcik, piętnaście H P.
Mniej czy...
Tyle mu zostało.
A. Hunt you down around and search you. Jaki fart!
Wszystko w Hammera, wszystko.
Wiem. <laughs> A potem spierdzielaj. Trzeba było się...
Znajdujemy tamtą rampę.
Którą rampę?
No tam, tam co wychodzą.
Nie mam. <laughs> To ty, <laughs> to ty to zrób. I do, dołem! Jest siedemdziesiąt cztery mniej. Nice. Boże. Um, idę do prawej.
Okej, okej, okej.
Ilu? Okej. Okay. Mhm. Jest tam dalej. Nice. Obiega, obiega. Jest tu.
Brawo, brawo.
Hehehehe. Uuu. Uuu. Dobra. Eee, dobra, ja tam spalę im to.
Muszę cię dogonić.
Jak coś. Goń. dziewięć sześć. Dobrze, że nie. <laughs> Ja im to spalę od prawej strony jak coś. W sensie ja idę do prawej i spalam im tam. Mam jednego. O. W smoku. Defuzuj. No i koks.
Oczywiście. W punkcikach muszę cię wyprzedzić.
O ty gnoju. No nie! Szty z tym. Ej, a możesz mi mojego tego nie... Proszę. Bo dobra. Idę sobie spalić im tam jeszcze raz. Czemu Pax? Czemu Pax? I'm asking you. Spalił to wejście? O nie! Co tu się dzieje? No!
No i łatwo.
No i nere.
Łatwo.
<sighs> Łowca nagród, największa przychód z nagród za zabójstwa. <laughs> O, jest Golcik dwa! Tak jest!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.